Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie starterpacka i blisterka z kolekcji Topps Match Attax Extra sezon 2021-2022. Są to produkty niemieckie. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, jeżeli chodzi o starterpack angielski. Mamy trzy saszetki, jedna z limitkami. Włożymy sobie checklistę do środka. Tu mamy książeczkę po niemiecku, a więc tył checklisty, no i przód. Mam tutaj niedaleko album angielski, więc przyniosę i porównamy. A więc różni się, jednak, moi kochani, się różni. Popatrzcie, Haaland jest tutaj, tu mamy Haalanda na górze, Alaba tu jest z Celticu, Griezmann, tu jest Trippier, tutaj mamy też z Salzburga, a tutaj z innego zespołu, więc no różni się wyglądem zestaw startowy, album. Otworzymy sobie jeszcze blisterka, wyciągniemy saszetki stąd, też trzy sztuki, a więc najpierw limitki. Shaw z Manchesteru United i Ederson Manchester City. I ta karta ekskluzywna jeszcze dodatkowo. A po tej stronie kogo mamy? Pada Savic, Milinkovic-Savic z Lazio.
Czyli taki sobie pojedynek zrobimy. Dwa kluby angielskie i włoski. No i tutaj od razu patrzymy, czy coś nam wpadło. Atalanta, Gosens, Crystal. Tutaj Papu Gomez z Sewilli, Liverpool Fabinho, Moyes West Ham, Mourinho Roma i Paris Saint-Germain Danilo. A teraz 4 saszetki po 12 kart. Liverpool Alexander Arnold, Tottenham Conte, West Ham Mbabu, Moyes West Ham, Wolfsburg tam był Mbabu, przepraszam. Camavinga Real, Reus Borussia, Ajax Martinez, Olmo Lipsk, Fati Barcelona i jest Lazio, Ciro Immobile Mega Value, prowadzenie zespołu z Włoch. Dalej Havertz Man of the Match Chelsea i Adams z Lipska sygnatura. Jest Manchester United, skład update De Gea i Manchester City Zinchenko, również skład update. Villarreal Pino, Jose Real Betis, Inter Skriniar, Roma Mourinho, Juventus De Sciglio, Danilo Paris Saint-Germain, Griezmann Atletico, Napoli Insigne, Crystal Mendes z Paris Saint-Germain i z Interu Barella Stars 2021. Paris Saint-Germain Draxler, Barcelona De Jong, Maldini Milan, Bayern Choupo-Moting, Atalanta Gosens, West Ham Rice, Reguilon Tottenham i jest Manchester United Jadon Sancho Starburst, Vinicius Real, Liverpool Firmino i dwie karty, a nie, już myślałem, że dwie klub 100, legenda Roberto Carlos z Realu i Bayern Kimmich na sygnaturze. I zostaje nam ostatnia saszetka. Forsberg Lipsk, Juventus Bonucci, Correa Inter, Roma Pellegrini i jest menadżer Sarri z Lazio. Drugi punkt.
Benfica Lazaro, Starburst Maddison z Leicester, Elliot Liverpool, Manchester City Kevin De Bruyne i wszędzie po 2 punkty. Roma, Mkhitaryan, Klaassen, Crystal i patrzcie, ostatnia karta to Bruno Fernandes z Manchester United Stars 2021 i ta karta przesądza o zwycięstwie właśnie drużyny z Manchesteru United. Szybki, moi kochani, unboxing. Dwa produkty otworzone. Dajcie znać, co myślicie odnośnie kart z dzisiejszego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.